Spróbujmy stworzyć pierwszą prostą animację obiektu. Do tego celu wybierzmy Rectangle Tool, czyli kwadrat, Stroke Color, czyli kolor obwiedni tego kwadratu, konturu, Fill Color, czyli kolor wypełnienia. Narysujmy kwadrat na białym polu, czyli w scenie filmu. Po czym przejdźmy do klatki dwudziestej, w tym miejscu znajdują się klatki filmu i użyjmy klawisza F sześć. Otrzymaliśmy dwie klatki kluczowe. W pierwszej klatce, w dwudziestej klatce. Zaznaczmy te klatki. Bierzmy prawy nacisk myszki, po czym Create Motion Tween, czyli utwórz animację. Flash utworzył animację od klatki pierwszej do klatki dwudziestej. Spróbujmy zmienić położenie obiektu w klatce dwudziestej. Teraz używając klawisza Enter, Flash pokaże kolejne klatki filmu. Co się stało? Flash przesunął obiekt z klatki pierwszej do klatki dwudziestej. Zaznaczmy obiekt w, klatki, w klatce dwudziestej, po czym wybierzmy opcję Free Transform Tool, czyli przekształcenie obiektu. Spróbujmy obrócić obiekt i zmienić jego wielkość. Użyjmy jeszcze raz klawisza Enter, aby przetestować stworzoną animację.